Dzień dobry. Pasty z fluorem zawierające 1440 czy 1450 ppm fluoru są bezpieczne. Są bezpieczne zarówno dla osób starszych, dla osób chorych, dla kobiet w ciąży i dzieci. Oczywiście tam jest pewna granica. Często zaleca się, żeby takie pasty używały dzieci po ukończeniu 6 roku życia. Jednak to nie jest sztywna reguła. Jeżeli dziecko przed ukończeniem 6 lat faktycznie nie połyka pasty i umie myć zęby, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby myło zęby taką pastą. Fluorki wchłaniają się z jamy ustnej, ale według danych z piśmiennictwa to wchłanianie jest bardzo słabe, to znaczy 1% w ciągu 2,5 godziny. Więc pasty do zębów, nawet zawierające fluor, tutaj on działa tylko i wyłącznie miejscowo. Miejscowo na zęby, nie działa ogólnie na organizm i nie wchłania się z jamy ustnej. Nie trzeba zatem analizować, czy spożywamy dużą ilość fluoru z żywnością, czy woda pitna zawiera dużą ilość fluoru w przypadku używania preparatów stosowanych miejscowo, takich jak właśnie pasta do zębów. Mówię o tym dlatego, że teraz bardzo modne są pasty bez fluoru, na przykład zawierające węgiel aktywny czy ksylitol. One nie mogą niestety fluoru zastąpić. Oczywiście chlorheksydyna, węgiel aktywny, ksylitol mogą wykazywać działanie bakteriostatyczne i kariostatyczne, ale nie powodują remineralizacji szkliwa, tak jak fluor. Fluor zastępuje wapń w hydroksyapatytach, tworząc tak zwane fluorohydroksyapatyty, które są bardziej odporne m.in. właśnie na kariostatyczne działanie kwasów organicznych wytwarzanych przez bakterie żyjące w jamie ustnej. Tak więc, moi drodzy, tych past z fluorem absolutnie nie trzeba się obawiać i nie należy ich zastępować pastami bez fluoru zawierającymi inne substancje bakteriostatyczne, aczkolwiek nie działające tutaj właśnie kariostatycznie, nie działające, że tak powiem, remineralizująco. Natomiast jeżeli chodzi o plomby amalgamatowe, one również są bezpieczne. Plomby amalgamatowe nie powodują uogólnionych reakcji alergicznych, nie zmniejszają odporności, nie powodują Alzheimera ani chorób autoimmunologicznych. Faktycznie z takiej plomby amalgamatowej może się uwalniać około 1 mikrogram rtęci na dobę, co stanowi dużo poniżej 10% takiej ilości, którą dostarczamy ze środowiska zewnętrznego. Zwłaszcza podczas spożywania na przykład gorących potraw, picia gorącej herbaty, czy na przykład wskutek działalności, wskutek metylacji, czyli działalności bakterii znajdujących się w jamie ustnej, takich jak Streptococcus salivarius, mutans, mitis czy sanguinis. Niemniej jednak nieprawdą jest to, że głównym składnikiem amalgamatów stomatologicznych jest rtęć. Rtęć stanowi tylko 2 do 3% takiego amalgamatu. Pozostałe 60-70% to jest srebro, kilkanaście procent cyna, no i moi drodzy i miedź. Natomiast rtęci jest tam tak naprawdę teraz w tych nowszych amalgamatach niewiele.
Druga kwestia dotyczy wymiany amalgamatów. Wcale nie musimy szukać jakiegoś specjalnego ośrodka, jakiegoś dentysty, który zajmuje się usuwaniem amalgamatów. Możemy to zrobić w pierwszym lepszym gabinecie stomatologicznym. Ja swoje 4 amalgamaty usunąłem w ciągu tygodnia. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jeden dentysta wykonał to w ciągu jednego dnia i usunął wszystkie plomby amalgamatowe, ale oczywiście tego nie zrobi, bo na to nie ma czasu. Pragnę tutaj zwrócić jednak uwagę na to, że rtęć z amalgamatu po prostu jest odsysana za pomocą ssaka, a to, co połkniemy, jest niewchłaniane z przewodu pokarmowego. To znaczy rtęć z amalgamatu nie wchodzi w reakcję z kwasem solnym w żołądku, nie wchodzi w reakcję z enzymami trawiennymi, jak również nie ulega żadnym przemianom w naszym przewodzie pokarmowym i w ciągu 24-48 godzin jest wydalana w postaci niezmienionej z kałem. Nie wchłania się do organizmu, na pewno nie spowoduje zatrucia, nie spowoduje choroby Alzheimera. <clears throat> Natomiast w związku z tym, dlaczego wprowadzono przyjęto tak zwaną konwencję z Minamaty przez Parlament Europejski w 2017 roku, zakazującą jakby używanie amalgamatów stomatologicznych począwszy od 2030 roku, chodzi głównie o uwalnianie rtęci ze zwłok do środowiska, na przykład podczas kremacji zwłok, a nie stricte o trujące działanie amalgamatów w naszej jamie ustnej. Moi drodzy, trzeba o tym pamiętać, dlatego że szerzy się bardzo taka niepokojąca, znachorska opinia, że rtęć z amalgamatów nas zatruwa i właśnie, że pasty zawierające fluor są szkodliwe dla zdrowia, mimo że tak naprawdę żadne badania tego nie potwierdziły, nie potwierdzają i zapewne nie potwierdzą. Moi drodzy, moja teściowa ostatnio zauważyła taki szyld na przychodni. Stomatolog ginekolog. No, ucieszyła się, że będzie mogła iść do lekarza, który jednocześnie z próchnicą i z upławami. Ja się tylko zastanawiam, w jaki sposób ten lekarz, ten stomatolog, ginekolog ustawi wtedy fotel. Zęby topią się w temperaturze powyżej 1000 stopni. Wytrzymują kilka tysięcy lat w grobie. Nie trzeba używać diamentowych wierteł, żeby je nawiercić, a rozpierdziela je czekolada. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was.